Dziś chcemy zaprosić Państwa do rozmowy o potędze interpretacji, o tym, dlaczego te same fakty, wydarzenia, przekazy odbieramy często zupełnie inaczej. Dlaczego w różnych życiowych sytuacjach, w których wydawałoby się widzimy to samo, okazuje się, jakbyśmy oglądali każdy swój własny film. O to zapytamy specjalistów od zrozumienia człowieka i mechanizmów w nim, czyli w nas funkcjonujących, ale liczę też na Państwa głosy w sprawie. Beret małpa polskieradio kropka p l to nasz adres e-mail. Działa też strona Przyciasny Beret na Facebooku i skrzynka es em esowa pod numerem siedem jeden trzy trzy pięć. To jest audycja Przyciasny Beret w Trójce, w której dziś pytamy o to, dlaczego tak często różnorako interpretujemy ten sam świat. Właśnie o tym doktor Konrad Maj, psycholog.
Nasze myślenie nie jest uwolnione od emocji. Te emocje powodują, że kora mózgowa w sposób tendencyjny sobie dobiera określone informacje. Taką mamy konstrukcję psychologiczną.
Nawet w momencie, kiedy balansujemy swoje opinie, to pojawiają się różne słowa, które uruchamiają w naszej głowie schematy.
Doktor Jacek Wasilewski, językoznawca i medioznawca.
Te schematy, które nabywamy w toku doświadczenia, sprawiają, że odpala nam się cały taki zestaw myśli, postaw wobec jakiegoś zjawiska. To działa trochę jak cyngiel, kiedy coś takiego się pojawia. W związku z tym, że tak jest, to my bardzo szybko oceniamy daną wypowiedź. Jeżeli ją sobie potem zanalizujemy, to możemy powiedzieć, no rzeczywiście być może tu nic nie było. Ale w momencie, kiedy temat jest dla nas ważny i emocjonujący, a tylko wtedy słuchamy i zapalamy się do tego, no to te schematy odpalają się w miarę szybko.
To zależy, jakich faktów te wypowiedzi dotyczą.
Profesor Henryk Domański, socjolog.
Jeżeli chodzi o relacje dotyczące tak zwanych faktów obiektywnych, to jedna osoba może mieć wiedzę na ten temat, a druga nie ma. I tutaj w grę wchodzą takie wartości i normy drugiego rzędu, które już różnicują bardzo silnie. Co innego na temat tej samej sprawy powie ktoś, kto jest po wykształceniu wyższym i ma pewną dużą zdolność do poznawania wiedzy i ma określone poglądy, które utrwalił sobie w trakcie studiów, a co innego ma do powiedzenia osoba, która nie ukończyła szkoły podstawowej, dajmy na to. No ale w grę również tutaj wchodzą różnice pod względem wieku, a nawet różnice dotyczące płci, wielkości miejsca zamieszkania i wiele takich zmiennych socjologicznych, o których my doskonale wiemy, że one wyjaśniają zróżnicowanie poglądów i zróżnicowanie opinii.
Interpretujemy po pierwsze dlatego, że potrafimy interpretować.
Doktor Justyna Melonowska, filozof.
I wydaje mi się, że to nie jest jakaś specyficzna kompetencja tylko ludzka, w takim znaczeniu, że zwierzęta też z pewnością interpretują fakty, ale interpretują dany fakt tak samo, ponieważ interpretacja tego faktu jest uwarunkowana ich instynktami. Na przykład interpretują fakty dotyczące pożywienia czy zagrożenia. Ludzie interpretują inaczej i wyrazem tej inności jest to, że dany fakt może być przez różnych ludzi interpretowany różnie.
Skąd się bierze ta różnica? Moim zdaniem ona wynika stąd, że my jesteśmy istotami rozumnymi, a rozum każe odnieść się, zająć stanowisko. Znaczy to jest taki przymus zajęcia stanowiska i odniesienia się do czegoś.
Nie jesteśmy w stanie tak funkcjonować, żeby za każdym razem być obiektywni. Problem w tym, że ta rzeczywistość, która nas otacza, jest tak złożona i już od wielu lat obserwujemy takie potężne przeładowanie informacyjne. To jest nie do przerobienia przez nasz umysł. Nawet ktoś obliczył, nie wiem do końca jak, że w ciągu roku ilość tych bitów informacyjnych jest znacznie większa, generowanych przez naszą cywilizację, niż przez poprzednie lata wszystkie razem wzięte, czyli od początku tak naprawdę istnienia cywilizacji. Cały czas jest mnóstwo tych danych i to powoduje, że my dążymy do redukcji informacji, do oszczędności poznawczej i to również się przejawia w tym, że jeśli jest jakaś analiza pewnych zjawisk, no to już nam się nie chce w sposób bardzo dogłębny tego analizować.
Jeśli ktoś chce nam pokazać coś nowego, zainspirować nas, to czujemy się przeciążeni i właściwie nie chcemy go słuchać.
No jesteśmy selektywni, patrzymy to, co nam pasuje do układanki, bo wtedy się jakoś nie zmęczymy w tej rozmowie. Czyli dobieramy sobie tylko część tych rzeczy, bierzemy sobie to, co chcemy. Ta uwaga nasza jest skupiona w takim kierunku, żeby podpiąć to, co ta osoba do nas mówi, pod to, co my już sobie tam w głowie mamy.
Kiedy słuchamy kogoś innego, to ta wypowiedź jest dla nas takim testem projekcyjnym. Projektujemy na nią swoje własne lęki, własne strachy i jeżeli czegoś się boimy, przypisujemy komuś od razu ten strach i widzimy ten strach, albo widzimy jakąś wrogość. I wtłaczamy w tą drugą osobę nasze własne lęki, nasze frustracje, nasze strachy i w momencie, kiedy jesteśmy pobudzeni emocjonalnie, no to działa to oczywiście silniej. Dlatego kiedy widzimy jakiś temat i pojawiają się pewne słowa, które stanowią dla nas taki cyngiel, tak, czy ląd odpalający u nas te schematy, no to zaczyna się w nas gotować to wszystko, co sprawia, że czujemy, że ktoś nas atakuje, albo czujemy, że coś jest ofensywne, albo czujemy, że ten świat nie jest w tej wypowiedzi, którą słyszymy, tak poukładany, jak powinien być.
Czy interpretujemy zawsze wyłącznie przez filtr własnego doświadczenia? No pewnie tak, bo nie mamy dostępu do innego doświadczenia. Ale czy to oznacza, że filtrujemy już pod kątem tych poglądów, które mamy? Jeżeli nie spełniamy tego warunku jakby wyobraźni i wątpienia, to może tak i wówczas uruchamia się w nim taki fundamentalizm poznawczy, to znaczy, że wszystko będziemy interpretować jednotorowo czy jednowymiarowo. Ale jeżeli mamy pewną elastyczność i otwartość poznawczą związaną właśnie z użyciem wyobraźni i wątpienia, to nie jest powiedziane, że będziemy jakiś fakt interpretować akurat tak, jak nam jest wygodnie. Chociaż psychologowie ustalili, że skądinąd rzeczywiście jest tak, że wystarczy nam maleńka dana, żeby podtrzymała nasz wcześniejszy pogląd, który mamy i nie wystarczy tabun faktów, żeby zmienić pogląd, który już mamy. No więc psychologowie mogą widzieć tę kwestię inaczej, ale myślę, że w takim oglądzie filozoficznym to powiedziałabym, że no to interpretowanie jest naprawdę bardzo wyrazistą i wielką ludzką kompetencją.
Mówiąc językiem naukowym, nasze poznawanie świata ma charakter motywowany. W zależności od tego, jakie mamy cele, jakie mamy dążenia, no po prostu interpretujemy świat. Każdy z nas no, stawia sobie pewne cele. Jeśli spostrzega ten świat, no to jest to uwarunkowane tymi celami. Więc jesteśmy narażeni, nawet często nieświadomie na to, że jesteśmy po prostu bardzo tendencyjni, dobieramy sobie fakty po to, aby potwierdzić nasz sposób myślenia, to co żeśmy sobie założyli. Więc nie można powiedzieć właściwie nigdy o tym, że istnieją w ogóle ludzie, którzy interpretują tą rzeczywistość w sposób obiektywny. Oczywiście staramy się dotrzeć do prawdy, poznawać z dwóch stron dane zjawisko, ale jednak bardzo często z uwagi na emocje, z uwagi na tą silną motywację jesteśmy bardzo selektywni.
Czasami my w dosyć dziwny sposób widzimy świat, bo jeżeli widzimy świat za pomocą schematów takich poznawczych, czyli takich całości, no to potrafimy albo zniekształcać to, co słyszymy w ten sposób, żeby pasowało to do schematu, dlatego jeżeli kogoś akceptujemy i ten ktoś nawet powie coś, czego nie akceptujemy, to myślimy sobie, a żartował, albo wcale tego nie usłyszymy, albo w jakiś inny sposób zniekształcimy to. Albo możemy sobie sami dopowiedzieć to, co w danej wypowiedzi było. Czyli jeżeli usłyszymy słowo, które nam nie pasuje, albo ktoś nam nie pasuje, to wtedy użycie jakiegoś schematu do rozumienia powoduje, że sami generujemy nasze własne treści wynikające z naszych własnych oczekiwań. Co się bardzo często zdarza w jakichś związkach, kiedy zaczynamy mówić, co ktoś inny powiedział, okazuje się, że wcale tego nie powiedzieliśmy, ale widocznie przez lata w ten sposób uwarunkowaliśmy tę osobę, że ona to słyszy. Więc człowiek jest taką maszyną sensu, która jest w stanie wszystko sobie zinterpretować tak, żeby czuć się dobrze.
Raczej nie chciałabym iść w stronę takiego postrzegania człowieka jako automatu. Myślę, że człowiek ma przymus epistemologiczny, ma popęd epistemologiczny, to znaczy jest istotą, która jest wezwana do poznawania i do zajmowania stanowiska. Jeżeli tego nie robi, to jest jakby mniej człowiekiem. Ale działanie tego napędu, powiedziałabym, może nawet nie popędu, tylko napędu, nie oznacza automatyzmu. Raczej tutaj bym się buntowała.
Potęga interpretacji polega również na tym, że my często sami według własnych oczekiwań jesteśmy w stanie ułożyć sobie, kto pierwszy zaczął. Tak więc jeżeli widzimy jakąś kobietę, która pije na weselu i jej męża, kiedy tańczy na weselu, to ona będzie mówiła, ja piję, ponieważ ty tańczysz z inną, a mężczyzna będzie mówił, ja tańczę z inną, ponieważ ty pijesz. Każdy będzie miał na ten temat swoją historię i swoją interpretację, więc jeżeli my posługujemy się takimi swoimi historiami, żeby czuć się dobrze, to musimy tak skonstruować świat, żeby to ten inny był pierwszy, żeby to ten inny zaczął. No i wtedy oczywiście my mamy poczucie racji i mamy poczucie, że ktoś inny odwraca kota ogonem.
Wydaje mi się, że interpretacja ludzka wiąże się bezpośrednio z jednej strony z kompetencją wątpienia, to znaczy wątpienia o samym fakcie, a z drugiej strony z wyobraźnią, to znaczy z umiejętnością wyobrażenia sobie innego, jakiegoś konkurencyjnego faktu. I teraz w świecie ludzi ma to taki efekt, że im mniej wyobraźni i wątpienia, w tym wątpienia o sobie, czyli jakiegoś takiego
Mamy, zdaje się, problemy techniczne. Przypomnę, to jest przyciasny beret w Trójce. Dziś rozmawiamy o interpretacji.
A ze mną pani profesor Krystyna Skarżyńska, psycholog społeczna z Uniwersytetu S W P S w Warszawie i z Instytutu Psychologii Polskiej Akademii Nauk. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani profesor, to dlaczego widzimy to samo wydarzenie, słyszymy tę samą informację, odbieramy ten sam bodziec, wydawałoby się, a jednak każdy widzi, słyszy swoje. Albo słyszy to, co chce usłyszeć, albo nie słyszy tego, czego usłyszeć nie chce.
Dlatego przede wszystkim, że jesteśmy różnymi ludźmi i że to, co dociera i jest tożsame z zewnątrz, tak się wydaje, to jest odbierane przez pryzmat tego, co człowiek już wcześniej na ten temat czy podobne tematy wie. Nasz umysł tak działa, nie jest taką tabulą rasa, jak wiadomo, tylko no, przetwarza informacje w zależności od tego, jak one mu pasują do jego schematów, do jego postaw, do jego wiedzy, do jego uprzedzeń, do jego marzeń. I w związku z tym rzeczywiście to, co jest odebrane, może być bardzo różne, a zwłaszcza interpretowane, ponieważ to nie chodzi tylko o to, czy w ogóle jest zauważone, tylko jak zostanie zinterpretowane, czy pozytywnie, czy negatywnie. I tutaj jest parę takich fenomenów, które w literaturze psychologicznej są opisane. No między innymi taki efekt wrogich mediów. Nie wiem, czy nasi słuchacze to wiedzą, czy nie. On polega na tym, że nawet gdy ludzie, dziennikarze się bardzo starają, żeby przekaz był dwustronny, żeby był w miarę obiektywny, to okazuje się, że jeżeli on dotyczy materiału silnie emocjonującego, to i tak odbiorcy ten sam przekaz będą traktowali za absolutnie przeciwstawny postawom albo odwrotnie. I w związku z tym bardzo jest trudno mówić o obiektywnych mediach, ponieważ no, człowiek rzadko kiedy jest obiektywny. Ale też powiedziałam coś takiego, że jesteśmy różnymi ludźmi i chociaż nasze odbiory informacji są zróżnicowane, to ta wielkość zniekształceń troszkę zależy od pewnych właściwości psychologicznych. Na przykład taką właściwością różnicującą jest potrzeba domknięcia poznawczego. Co to takiego jest? Różnimy się tym, jak szybko chcemy czy potrzebujemy zamrażać nasze schematy.
Co to jest zamrażanie i co to są schematy dla mniej zorientowanych w terminologii psychologicznej?
Schematy to jest pewna uproszczona wiedza na dany temat, pozbawiona konkretów, dosyć abstrakcyjna, którą mamy ze swoich doświadczeń, z opowieści, też która nam pasuje do innej wiedzy, która jest w różnym stopniu dostępna. Tak? Dostępna, czyli łatwo wzbudzana, a łatwo wzbudzane jest co, co budzi emocje, co jest dla nas ważne, co nasi bliscy akceptują, bądź przeciwnie, co jest jaskrawie sprzeczne. I teraz, jeśli mamy rzeczywiście taką silną potrzebę domknięcia, To wtedy bardzo łatwo akceptujemy, przyswajamy, pamiętamy te wiadomości, które pasują do tego, co już uprzednio żeśmy wiedzieli. I nie zwracamy uwagi, czy bagatelizujemy, czy wręcz przekształcamy to, co słyszymy, czy co oglądamy.
To by oznaczało, że nasz mózg predysponuje nas do tego, nie żebyśmy pytali jak jest, ale jak to pasuje do mojego światopoglądu, tak?
Nie tak, bo jednak potrzeba <laughs> poznawcza istnieje i na przykład mają ją dzieci, które jeszcze nie mają schematów. One są bardziej chłonne, bo właśnie nie mają do czego doczepić tego, co mówimy. Stąd wpływ różnych informacji na dzieci jest dużo silniejszy. Ale ja mówiłam o pewnej różnicy indywidualnej, bo w ogóle nasz system poznawczy działa tak, żeby dwie potrzeby zaspokajać. Tę, o której Pan mówi, właśnie poznania, nowości, twórczości i z drugiej strony bezpieczeństwa. I teraz prawdopodobnie, ciągle jeszcze badania są w toku, ta potrzeba domknięcia wiąże się też z taką potrzebą zabezpieczenia, że mamy taki schemat, wszystko nam się dobrze układa, wszystko jest jasne, oczywiste, wiemy się czego spodziewać, wiemy jaka stacja co nam powie.
A tu nagle ktoś wkłada kij w mrowisko i zaburza mój porządek.
Inaczej, tak. I tu właśnie jest ta różnica indywidualna, że jedni się bardziej kierują na to, żeby zrozumieć i poznać, a drudzy na ba- bardziej na bezpieczeństwo. Ale jeszcze czasami się używa takiego terminu jak dogmatyzm. I to też jest taka różnica w sposobie traktowania rzeczywistości, funkcji przyswajania wiadomości. I w teorii takiej z sześćdziesiątych lat Miltona Rokeacha mówiło się, że dogmatyk to jest ktoś, dla którego bezpieczeństwo, prostota poznawcza jest ważniejsze i w związku z tym kieruje się nie tyle, żeby usłyszeć i poznać, ile żeby na przykład ocenić źródło. I im bardziej człowiek jest uzależniony od tego źródła przekazu niż od treści wiadomości, tym w większym stopniu jest dogmatykiem. Oczywiście to jest tylko jeden z atrybutów dogmatyzmu, bo dogmatyk w związku z tym, że się kieruje źródłem, a nie treścią, może jednocześnie przyswajać i akceptować bardzo sprzeczne logicznie informacje ze sobą. Studenci nauk politycznych i dziennikarstwa kiedyś zostali poddani w takich moich badaniach pewnej manipulacji, która polegała na tym, że zamieniono treści komunikatów, które wygłosił Korwin-Mikke, z tekstami, które wygłosił Kuroń. Te osoby, studenci zaawansowani, nie pierwszoroczniacy, którzy wiedzieli, jakie to są ich poglądy, po wysłuchaniu tych komunikatów nie mieli żadnych wątpliwości, że to są ich komunikaty, chociaż Kuroń mówił językiem Korwina i odwrotnie. Natomiast dokładali do tego, co usłyszeli, to, czego w ogóle nie było mówione, czyli szukali usprawiedliwień. Jeżeli tylko się coś nie pasuje do moich poglądów, to je utożsamiam. To jest bardzo częsty efekt.
W Polsce ludzi, którzy są tak właśnie dogmatycznie poprzez na przykład polaryzację polityczną ukierunkowania, nie tylko struktury poznawcze, jest dosyć dużo. Profesor Jakubowska-Branicka, socjolożka, robi takie badania systematycznie i pokazuje, że właśnie taki sposób myślenia właściwie się nie zmienia od lat. Proporcja takich osób w populacji się ciągle nie zmienia, mimo że na przykład zmienia się poziom wykształcenia społeczeństwa, a powinno też być tak, że jednak osoby bardziej wykształcone powinny być bardzo otwarte. Okazuje się, że na, jednak jest to kwestia raczej osobowości niż wykształcenia.
W jakiś sposób doświadczamy tego każdego tygodnia, dostając maile od słuchaczy. Choćbyśmy rozmawiali o wiośnie i o kwiatach, zawsze gdzieś tam pojawi się interpretacja polityczna, że coś więcej chcieliśmy przekazać i było to najczęściej niezgodne z ich postrzeganiem świata. Natomiast z tego, co pani profesor mówi, wynikałoby, że ja jako dziennikarz, chcąc podejmować tematy istotne, ważne, muszę się liczyć z tym, że będę obrywał i to z obydwu stron barykady.
Im bardziej będzie się pan starał być obiektywny, tym częściej będzie pan obrywał przez tych, którzy mają ekstremalnie różne stanowiska, krańcowe stanowiska i silne. Ale ja bym powiedziała jeszcze tak, te wszystkie procesy, o których mówimy, one zachodzą dość automatycznie. I jednak nie wszyscy tak przetwarzamy i można powiedzieć, że warto się starać, żeby z dwóch stron pokazywać rzeczywistość, czy z różnych stron, bo rzeczywistość nie ma tylko dwóch stron, tylko wiele. Ale to zakłada od słuchacza bardzo takie uważne przetwarzanie. Tam to się w literaturze psychologicznej nazywa peryferycznym czy automatycznym, ale jeżeli rzeczywiście jesteśmy zainteresowani tematem i jest to, co do nas dociera, mówione składnie i wielostronnie, to możemy jednak zrozumieć i czegoś nowego się o świecie dowiedzieć, jednak trochę się nasza świadomość zmienia dzięki mediom i dzięki temu, co robicie dobrze.
To ciekaw jestem, czy Państwo się czegoś z tej rozmowy dowiedzieli. Proszę pisać beret małpa polskieradio kropka p l lub wysyłać krótkie wiadomości tekstowe pod numer siedem jeden trzy trzy pięć. Na obrywanie też w razie czego jestem nastawiony, proszę się nie hamować. Pani profesor Krystyna Skarżyńska, psycholog społeczna z Uniwersytetu S W P S w Warszawie i Instytutu Psychologii P A N była naszym gościem. Bardzo dziękuję za tę rozmowę.
Dziękuję. Wszystkiego dobrego.
Nie mąćcie ludziom w głowach psychofilozofią. Jest tylko prawda i fałsz, wnioskuje o to pani Ewa z Białegostoku. Z kolei pan Marek, eks-mecenas, tak się podpisuje, pisze: wiekowi adwokaci mawiali, że ktoś kłamie jak naoczny świadek. A pan Stefan dodaje: Ilu ludzi, tyle opinii. Dobieramy fakty do swoich interpretacji, a nie odwrotnie. A jeżeli kupimy, w cudzysłowie, jakąś opinię jako swoją, to jesteśmy już ślepi na argumenty, choćby najbardziej rzeczowe i prawdziwe. Tak to z nami jest. I nikt od tego nie jest wolny. To pan Stefan, który wręcz na koniec stwierdza: obiektywizm nie istnieje. Co państwo na to? To chyba zawsze tak jest, że interpretujemy coś stosując własny szablon wartości i poglądów, pisze pan Marcin. Na tej podstawie otrzymujemy dany obraz znaczeń, dodaje. Do tego wszystkiego dopiąłbym jeszcze konfabulację. Dajemy do zrozumienia osobom postronnym bądź w zdarzenie zaangażowanym, że wszystko rozumiemy zupełnie inaczej. Byle tylko postarać się o jakieś konkretne argumenty i wszystko można udowodnić. Z kolei inny anonimowy słuchacz lub słuchaczka dodaje krótko: lusterko. Każdy powinien mieć takie lustro etyczne i w nie popatrzeć. A pani Agnieszka dzieli się swoim doświadczeniem. Mam za sobą dziewięcioletni związek i od ponad dwóch lat próbuję tworzyć nowy z mężczyzną po równie długim związku, pisze. Ciągle wzajemnie błędnie się interpretujemy, choć jesteśmy ludźmi otwartymi i wykształconymi. Kiedy w grę wchodzą emocje, odzywają się stare schematy i lęki. Może właśnie te lęki grają tu pierwsze skrzypce. Niestety, dobre chęci to jedno, a instynkt to zupełnie coś innego. Bardzo dziękuję za wszystkie wiadomości i Państwu też dziękuję za dziś, za aktywny udział w audycji. Jeszcze jedna wiadomość na koniec. Ciekawa jestem od pani Agnieszki. Ciekawa jestem, jak nie zamknąć się w swoich schematach. Bardzo dziękuję za tę audycję. Pomogła mi. Tylko co zrobić, by wciąż być otwartym na świat jak dziecko? I dlaczego większość z nas zamyka się w swoich dogmatach? Z tym pytaniem chcemy Państwa zostawić. Kłaniamy się. Elżbieta Malinowska i Marcin Gutowski. Do usłyszenia za tydzień.